Witam wszystkich. Dzisiaj się zajmiemy wczytywaniem gier z komputera poprzez adapter kasetowy do pamięci naszego Commodore. Spróbujemy także od razu zapisać sobie wczytaną gierkę na dyskietkę i zobaczyć, czy to będzie działać. No więc zacznijmy. Wpisujemy komendę Ctrl-L, czy strzałkę L. Wciskamy Return. Na ekranie się pojawia polecenie, by wcisnąć play w magnetofonie. I tutaj sobie wybierzemy gierkę Arktyczne Polowanie. Więc teraz wciskamy play w magnetofonie i start. Musimy pamiętać, aby cały czas trzymać spację, ponieważ komputer nie posiada takiej opcji jak zatrzymanie kasety, gdy wczyta nam się program, znaczy nazwa programu, i trzeba w miarę szybko, żeby bez przerw to się wgrywało. Ok, to już przeleciało i czekamy, aż się to załaduje. Gierka będzie się wgrywała przez minutę 27. Buczenie z magnetofonu jest spowodowane tym, że zdjąłem pasek silniczka, żeby tam nic nie musiało chodzić, bo i tak silniczek nie jest potrzebny do tego adaptera. Wpięty mam cartridge Turbo. Korzystałem także z Blackboxa wcześniej, ale w sumie to samo. Ten Turbo ma jakby szybsze wejście w system turbo i ustawienie głowicy. Nie trzeba nic pisać, tylko wciska się klawisz funkcyjny. Ok, tu się nam zapisało. Już możemy wszystko zapauzować. I teraz spróbujemy sobie zapisać naszą gierkę na dyskietce. Ok, wpisujemy save. Piszemy arktyczne. A już pełną nazwą. Przecinek 8, przecinek 1. Wszystko jest gotowe, a więc stacja pracuje, wszystko się zapisuje.
Jak mi się wydaje, że na stację dysków zapisuję nieskompresowaną tą grę i chwilę to chyba zajmie. Bo to, co teraz wczytywaliśmy z komputera, było właśnie w systemie turbo. O, coś. O, zapisało się. Dobra. Teraz zobaczymy, czy ta gra działa. Run. Widać monitorek miga. Dobry znak. Pojawia się intro. Oczywiście, że tak, tak, tak. Tak z ciekawostek, pisanie hasła w tej grze. Hasło brzmi Whiskas. No i gramy. Dobra, gierka działa. Robimy resecik naszemu komodorkowi. Teraz zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać na dyskietce. Robimy spis programów, list. Jak widać, arktycznie polowany się zapisał, czy się nie zapisał. Zero bloków ma. Spróbujemy. Coś nie gra dalej. Być może trzeba było z komendy strzałka S to zapisać. No nic, ja się jeszcze z tym pobawię. Póki co, na razie do usłyszenia. Piszcie w komentarzach. Cześć.